W dniu pierwszego i drugiego listopada, a więc we Wszystkich Świętych i w Dzień Zaduszny, nastąpi zmiana organizacji ruchu w okolicach głogowskich cmentarzy. To już jest tradycyjne. Natomiast ta zmiana w tym roku potrwa dwa dni, od godzin rannych w sobotę pierwszego listopada do godzin wieczornych w niedzielę drugiego listopada. Największe zmiany będą dotyczyły cmentarza Brzostowskiego oraz rejonu cmentarza w Krzepowie na ulicy Akacjowej. W Brzostowie w godzinach od dwunastej do trzynastej w sobotę pierwszego listopada nastąpi całkowite zamknięcie ruchu związane z odprawianą w tym czasie mszą na cmentarzu. Potem po godzinie trzynastej ten ruch zostanie przywrócony, ale oczywiście według nowych zmian. Od poniedziałku jeździmy już w tym rejonie normalnie według dotychczasowej organizacji ruchu. W związku z tymi zmianami apelujemy o przestrzeganie kilku podstawowych zasad, przede wszystkim zwracanie uwagi na nowe oznakowanie. Prosimy nie jeździć na pamięć. Zmiany w organizacji ruchu są na tyle istotne, że jazda według starego oznakowania po prostu spowoduje kłopoty na drodze, kolizje i może być przyczyną wypadku. Bezwzględnie należy stosować się do znaków i poleceń policjantów regulujących ruchem. Należy ograniczyć prędkość, zachować szczególną ostrożność i mieć tutaj na uwadze to, że również piesi zdążają w tym momencie ku cmentarzowi i najważniejsze jest bezpieczeństwo wszystkich uczestników ruchu drogowego. Prosimy też o dokładne zamykanie drzwi i okien w pojazdach, nie pozostawianie w nich żadnych przedmiotów mogących zainteresować złodzieja. Osobom przyjezdnym zalecamy po prostu pozostawienie samochodów w dalszej odległości od cmentarza, na terenie osiedla, na jakimś parkingu, na terenie parkingu strzeżonego lub posesji osoby, do której przyjeżdżamy. Jeżeli to jest możliwe, udajmy się na cmentarz po prostu pieszo albo skorzystajmy z komunikacji miejskiej.